Zamykamy jeszcze raz. Piosenkę ćwicz z nami. Gotowi? Daj mi się ćwicz z nami.
Pomachaj prawą ręką, pomachaj lewą ręką. Teraz podskok zrób, a potem dotknij nosa.
Sing, sing nowe słowa za chwilę.
Jeszcze raz. Pomachaj prawą ręką, pomachaj lewą ręką. Teraz podskok zrób, a potem dotknij nosa. Uwaga, a teraz pomachaj prawą ręką, pomachaj lewą ręką. Teraz podskok zrób, a potem dotknij ucho. Uwaga, a co teraz? Pomachaj prawą ręką, pomachaj lewą ręką.
Obok migotki.
Teraz podskok zrób, a potem dotknij brzuch.
Wszystkie razem.
Uwaga, a teraz pomachaj prawą ręką, pomachaj lewą ręką. Teraz podskok zrób, a potem dotknij kolano. Pomachaj prawą ręką, pomachaj lewą ręką.
Sing, sing nowe słowa.
Potem podskok zrób, bo bardzo właśnie jest ruch.
Daj mi się ćwicz z nami.